Zapomniałem, że moja siostra włączyła Netflixa, muszę tak.
Wszystko pozamykane.
Oj, przepraszam.
No to na czym gramy? Na czym gramy?
Nie wiem, na Minecrafty kropka p l. Na k-
Możemy pójść na działki.
No to dawaj.
I podać kordy naszej działki. A dużo osób ma Minecrafta?
Kośnik no. Nie wiem.
Podamy kordy działki. Tylko żeby nas nie zabijali. Będziemy mieli sojuszników.
Ale to na pewno nie jest na Minecrafty. No to na pewno nie jest tu.
Wypisałam mu to od razu.
No to jest na Minecrafty.
No to sobie wejdź i zobacz.
Żeby podpisała w miejscu kopertę, też im dałam, mówię.
Już wchodzę na Minecrafty. No, patrz, tutaj się...
Wcho- mam wejść na survival, tak?
Eee, survival... W...
Nie, wszystkie szkoły masz pozamykane.
No tak.
No i jestem. No i teraz podaj mi niby I P do naszej działki, no słucham.
Wszyscy nauczyciele się tak samo. Wszyscy, wszyscy od
No, było osma.
Tym bardziej, że będą
Ale wiem, ale nawet lampa nie...
no.
Chyba że źle wpisałem.
Nie masz dostępu do tej komendy.
No, to podpisałem.
Tak. Właśnie wiem.
Mm, ja już też będę.
A ja mam dostęp do tej komendy.
Tylko mówię, jak Zbyszek
Ja mam dostęp, tylko ja...
Bóg szczyt, żeby do was kurwa przyjechał.
No.
Z Bolesem.
Ci mówię.
Działka. Aha! Dobra.
No. No, tej, oni dzisiaj byli w Selgrosie. Zjebałam, yy, zjebałam dziadka.
Nie istnieje.
Bo mu się mydło skończyło. I ja mówię, to trzeba było iść kupić w najbliższym sklepie, mówię, a nie jechać do Molochów. Mówię, wuja, teraz się takich rzeczy nie robi.
Właśnie nie wiem, czemu nasze działki nie istnieją.
Ale wiesz, ale on, żeby on sam pojechał, ale on jechał z matką.
To chodźmy na inny serwer.
No, no. Powiedziałam, mówię,
Na budowanko chodź.
mówię, w tym, mówię, teraz, w tym najgorszym tym, mówię,
Chcę budowanko?
To dawaj na Cubegamę?
takich zakupów, mówię. Najbliższy sklep i do domu.
Nie wiem. Tylko ja bym musiał wpisać to tak.
No.
Zła wersja Minecrafta, to nie zagramy. Ja sobie tylko podgląd zrobię na live'a.
No to dawaj na Hypixel.
No,
Ale na Hypixela mamy tą czarną listę.
Ale może nam się uda wejść.
Siema, ej, grasz w Fortnite? Grałem przed chwilą, wiesz, ale mi wywaliło. I nie gram.
No.
A czemu ja nie mam mojego... A ja mam mojego skina.
Eee...
No.
Na co na Hypixel?
No Hypixel, Building Battle, Crafting.
Hypixel.
Słuchaj.
Krop... Nie, M C. M C kropka pixel kropka net.
Stój, za chwilę wracam.
No.
Okej, i teraz
Stój, bo ja muszę sobie wygłuszyć Minecraft.
ukośnik party.
A ja mam dużo monet tutaj.
Ten gracz dodał cię na swoje listy ignorowanych osób.
No to stój. Eee, a ten?
No, a co ty myślasz?
Stój, ja sobie włączę widoczność.
Ja ci powiem, że ja wychodzę z Biedronki i ja sprawdzam, czy, czy dobrze mam wszystko ponawijane, bo mówię, kurwa,
Bo jak...
Hmm.
taka kwota, że normalnie ja pierdolę.
Jakiego masz skina?
Nie, ja wyjdę, wiesz, ze sklepu,
Kubek.
Hmm.
stanę sobie z boczku i patrzę.
Jakiego masz skina? A nie, ty masz tamtego skina. A jesteś na tym?
Chodź na lobby trzecie.
Już, już nie.
Mhm, mhm. On, to nie, ja tego nie miałam.
Ja jestem na trzecim.
No i jesteś.
Ja nie miałam to.
Siu. Siemka.
Jest.
Plecy. Pił.
No.
Nie, to ja nie miałam.
No to na które wchodzimy?
Ale musimy być razem.
Pamiętam, że za jabłek to mi policzyło jeszcze to były papaje,
W party.
Nie, bo może na...
czy coś takiego. No, za jabłka wyszło, za jabłka było yy, chyba kilogram wtedy, yy, nie wiem,
Tryb solo dawaj. Kubek.
No jestem.
dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, nie wiem, mniejsza z tym, a za to
Wszedłeś?
A nie do ciebie, no bo musimy się mieć znajomych.
było kilogram
Jezus Maria, Max.
Nie, bo ja jeszcze nie wszedłem.
no,
Ja wyszedłem. No to nie ma sensu, jak nie mamy u siebie znajomych.
no nie.
No nie rozumiesz tego.
Mhm, mhm. To jeszcze tak.
To ma sens, tylko gdy...
No a im to graj, nie?
Nie ma.
Chodź, Kubek.
No nie taką, no.
Nie, bo jeśli dołączamy z tego samego lobby, to wtedy nas wczytuje do tej samej.
O!
Status.
A teraz jeśli ja... Jak to się robiło?
Coś trzeba zrobić, nie?
St.
Liczenie tam takie rzeczy też możesz, nie? Te podstawy. Aha. Mhm.
O, to, to. To na pewno. No to każdy dzieciak chyba tak.
Mm, ja mam lagi.
Chodź na coś innego.
Mhm, mhm.
Ale ja wiem na co.
Na co?
Chodź na T N T Game.
O nie. Max, musimy...
Ja nie chcę T N T
Ach, nie rozumiesz mnie. Musimy wejść na taki serwer, gdzie będziemy mogli grać razem.
Masz zajebistą wypłatę, po prostu nie wiem, czy usiąść, czy źle.
No to... Są serwery, na które trzeba się jakoś dziwnie zalogować.
Muszę iść po kartkę, kurwa. No. No muszę zobaczyć,
Robię się nie to poszukaj serwera, a ja sobie porobię parkour.
Ja mam poszukać serwera.
Chyba...
a w tym miesiącu nawet luksus.
Tak.
Jak ja mam live'a i będą wszystko widzieć. Jesteś mądry, nie? Jesteś tak kurde mądry.
Nie, ja muszę po prostu iść, żebym zobaczyła, czy one mi, czy one mi
A ja mam szukać...
Nie, wiesz ja.
gotowe, czy, czy po prostu mam tą
Hmm.
Już. O, co nie mogą?
Jak mam szukać, skoro wszystko będą widzieć? Jesteś głupi czy głupi?
A co nie mogą?
To się przejdę, kurwa, do kawy.
Nie ma sensu.
Ja.
Idę do kawy.
Jeśli ja będę szukał serwerów, to oni mają podgląd na mój monitor. Rozumiesz?
No.
No, czyli będą wszystko widzieć.
A i że zobaczą wszystkie serwery. A jeżeli zobaczą wszystkie serwery, które masz, czy o co chodzi? Tak, daj.
Ja pierdzielę, z kim ja gram.
Nie zrozumiałem tego.
Z kim ja gram? No, ja mam
Ale